No witam serdecznie. Tutaj proszę Was, dzisiaj będzie się odbywał turniej piłki w tenisie stołowym. Turniej tenisa stołowego. No i właśnie ja też będę brała udział w takim turnieju, bo od roku właśnie ćwiczę tenis stołowy. To jest naprawdę super sport. Polecam każdemu w każdym wieku. A tymczasem co? Ja idę się przebrać, troszeczkę rozgrzać, no i za chwilę ruszamy. No dwie osoby, które startują w turnieju z tą koleżanką. <laughs> Mam szansę na to.
A ty robisz to dla męża?
<laughs> Nie.
Dobra.
Brawo.
Miejsce drugie Anna Przybylak.